Dzień doberek! Dzisiaj są moje urodziny, 26. <laughs> I zasnęłam na kanapie, byłam dzisiaj rano w sklepie, kupiłam sobie ciastka, kupiłam dużo fajnych rzeczy, zjadłam to wszystko i tak mnie odcięło, chyba od nadmiaru cukru, że zasnęłam na kanapie. Budzę się, a Luka budzi mnie właśnie z takim pięknym bukietem róż. 100 róż miało być, a jest ile, kochanie? 98.
98, bo połamałem dwie.
Dwie róże połamał, ale to ja już po prostu jestem tak przyzwyczajona do tych pięknych bukietów i ja już to mówiłam, ale do końca życia będę kojarzyła cię z bukietem 100 róż.
Zabiorę ciebie, mała, do Dubaju.
Tyle lat już dajesz mi takie piękne bukiety.
No, prawda?
Tak, kocham cię.
A lepiej byś się cieszyła, no znaczy tak samo byś się cieszyła, ale z czerwonych czy z różowych?
Z czerwonych, z czerwonych.
Bo miałem dylemat. Urodziny to czerwone, nie?
Różowe też super, ale czerwone to miłość.
No, no. Wakacje będą sztos.
<laughs> Otworzyłam tylko oko na chwilę, powiedziałam Luce, żeby dał mi jeszcze chwilę, ja muszę jeszcze chwilę pospać. Wstanę i zacznę się cieszyć nimi. A żeby lepiej mi się spało, to puściłam sobie Kevina i Kevin, słuchajcie, teraz leci w ogóle na Disneyu. Zawsze trzeba było gdzieś szukać po różnych stronach w internecie, a teraz normalnie na Disneyu można sobie włączyć. Jesteśmy już wyszykowani i czekamy na Ubera, ponieważ Luka stwierdził, że napije się drina, więc nie będzie jechał samochodem. I słuchajcie, ja jak wczoraj pokazałam Luce, w jakim stroju będę szła na swoje urodziny, to on tak zaczął się śmiać, dlatego że byłam totalnie nieuczesana. Byłam po oczyszczaniu twarzy cała czerwona. Ubrałam się w kozaki, w sukienkę i siedziałam na wannie.
No ale to ja się nie śmiałem z tego. Ja nie śmiałem się z tego, że ty wyglądasz jakoś śmiesznie, tylko sobie wyobraziłem kozaki, krótka sukieneczka i imprezę o godzinie 14.
Ja w takich kozakach nie chodzę, więc...
O 14 w świetle dziennym Angelika wejdzie do restauracji, ale tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Torebka od mojego męża, proszę. Trencz. Rozbiorę się. Sukienka z Zary. Taką samą miałam na swoim panieńskim, tylko białą i wczoraj właśnie wyrwałam czarną i kozaczki.
Ładnie, bardzo ładnie.
Takie z ala skórki węża. I tak jak już powiedział Luka, rozśmieszyło go to dlatego, że impreza jest o godzinie 14. Nie taka wielka impreza, 10 osób, sami najbliżsi, dlatego że stwierdziłam, że w tym roku nie chcę robić wielkiej, hucznej imprezy. Może za rok taką zorganizuję, a w tym roku chciałam w takim małym gronie, w małym towarzystwie spędzić właśnie urodziny w restauracji. Jedziemy do starego domu, ostatnio byliśmy tam z dziadkami. Ja tam bardzo lubię spędzać czas, jest tak jak na obiadku u babci w niedzielę. I właśnie na takich urodzinach mi zależało, więc może mój outfit nie do końca pasuje, ale stwierdziłam, że skoro są moje urodziny, to wszystko mi wypada, nie? Próbowałam sobie jeszcze przykleić kępki. Specjalnie wczoraj panią prosiłam o jakieś najłatwiejsze, najprostsze kępki, jakie mogą być. Pani mi dała różne. I niestety mam chyba jedną albo dwie na oku, dlatego że nie potrafiłam totalnie przykleić. Wyklinałam jak nie wiem co i niestety chyba się zapiszę na jakiś kurs makijażu, ale to nie dla mnie totalnie.
I could feel it in my bones.
There was something going on.
Jest 14:15. Urodziny zorganizowałam o 14:00. Nie, Jezu, jest 14:05.
No właśnie.
I wszyscy mi piszą, sorry, będę 14:15, 14:20.
No zawsze tak jest.
A ja chciałam przyjechać pół godziny wcześniej. Nie wiem, żeby jakiegoś drina wypić, czy tam się po prostu poczekać na gości, żeby ich przywitać. No ale niestety pewnie Żanetka już czeka. Ona zawsze jest na czas.
That should have doubt hanging around got old.
Spóźnieni i przyszedł ten, który miał nie przyjść. Jak to jest?
Ale wiedziałeś, że przyjdzie, czy nie?
I przyjdziesz pierwszy. Wiedziałeś, czy to była taka niespodzianka?
Jestem pierwszy, oczywiście czekałem na was, czekam już od pół godziny, nikogo nie ma.
Powiedziałeś, że cię nie będzie.
A tu nagle hop siup i jestem, widzisz?
No widzisz? Wiem. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego. Wszystkiego naj, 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 naj.
Jakie śliczne w koszyczku. Nie miałam jeszcze takich kwiatów w koszyczku.
Widzisz?
Piękne, dziękuję bardzo.
Prezent pewnie dowiozę wieczorem.
A masz już prezent?
Nie mam, ale mam pomysł.
Tak?
These days are gone. I'm walking tall while you're alone.
No oczywiście przychodzę do restauracji Stary Dom, a tutaj pan mówi, no rezerwacja na kogo? Ja mówię, no to podaję nazwisko.
Angelika Trochonowicz.
Angelika Zając. Nie, Angelika Trochonowicz. A pan mówi, szuka, szuka, szuka. Nie, takiej nie mamy.
Nie ma.
Mówię, jak to nie macie? No przecież jest tutaj wielkie przyjęcie. Ale mamy mówi na Angelika Zając. Mówię, o! <laughs>
Tragedia.
Ja zapominam jeszcze czasami.
A Boże, zdarza się.
Dopiero jestem świeżą mężatką, nie? Ale pyszne ogórki.
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Co ja z tymi kwiatami zrobię?
Jezu.
Będę miała cały dom w kwiatach.
Dzień dobry, wszystkiego najlepszego, szczęścia życzę, dużo zdrówka i żebyście o siebie dbali.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego. Cieszę się, że razem przyjechaliście.
Żebyście dbali, dbali i jeszcze raz dbali, okej? No.
To o kogo?
I jeszcze więcej pieniędzy, bo tego nigdy za mało. No. I dzień dobry panu.
Dziękuję.
Dzień dobry.
I am so much better. I'm better off.
Nie kłócili tak jak my.
O kurde.
Kto się kłóci?
Dziękuję.
Kto się kłóci?
Dziękuję bardzo, kochana. Piękne kwiatuszki. Cały salon będę miała kwiaty.
Dobrze, jeszcze taka malutka taka drobnostka jeszcze.
Całuj, Andrzej, jeszcze ty nie pocałowałeś.
Zobaczymy, czy takie same życzenia, czy też o kłótniach, o wszystkim.
A to ja już przez telefon składałem, ale jeszcze się dołączyłem.
Nie, on nic nie, on się... On mówi tak, jak żona powiedziała. I tak się...
Tak jak żona powiedziała.
Jak będę otwierać prezenty w domu.
Tak jak żona.
O, tu jest zestaw.
Dobra.
Kiedyś nagrałam taki filmik, co dostałam na 18 urodziny i teraz nagrałam, co dostałam na 26.
To teraz kobietami najpierw.
Tak, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo.
Jaka kolejka.
Dobry.
Jak ty ładnie wyglądasz.
Dobry. Przestawić stół, ale dobrze.
Ze stołu,
Z okazji 18 urodzin.
Tak, nie róbmy kobenasów, dokładnie.
Ale piękne, co to jest?
No, żeby wieczorkiem się nam miło siedziało.
Tequila, ale ładna, co?
Znaczy wam.
To wam czy nam?
Piękna.
Możemy na stół od razu.
Ale zobaczcie, jaka ładna.
A to jest tam z tego sklepu, z tego?
Bimber.
Z tego, no, spod lady.
Z tego, z tego?
Spod lady był. I proszę zapach, mam nadzieję, że ci się spodoba.
Dziękuję bardzo. Dobrze.
O, jaka ładna.
Będę wszystko później otwierać.
Dzieci, mąż był dla ciebie zawsze zdrowy. Jak
Najlepsze życzenia.
Będę. Będę, będę.
Mój mąż oczywiście z wujkami
Zobaczymy, co będzie.
Tutaj ogólnie, tutaj tak.
zamówili sobie wódkę z młodego ziemniaka, a my z Anią szarlotkę.
I tam dżentelmenów.
Dobrze wygląda.
No.
Alkohol szkodzi zdrowiu w małych ilościach.
Ale w ogóle... A spróbuj łyka. W ogóle nie czuć alkoholu.
Ale to szarlotka, sok jabłkowy, żubrówka.
Taki sok jabłkowy z cynamonem.
Tak, gdzie?
Pyszny.
Nie ściema tu jest.
To jest dla mamy, dla matek.
Andzia, nie będę piła na twoje urodziny.
Dlaczego ty nie będziesz piła?
Ja wam wytłumaczę
Grzesiu, Grzesiu.
A co, albo samochodem?
jedno, ja was podzielę.
Co podzielisz?
Ma pić ta osoba z pary, która będzie pić naprawdę, a nie która zaraz po pół drinku powie, że już nie
Ja też.
A ja wyznaję zasadę, że ma pić ta osoba, której...
pije.
Przyjaciel ma urodziny? To jest nasza zasada, Żanetka, zawsze to mówimy.
To jest też argument. To jest też jakiś argument.
Ale Grzesiu też jest moim przyjacielem.
No, ale takim przybieranym.
When I look at what I've done, now that we're apart.
Dziękuję bardzo, kochani, za przybycie.
No, 100 lat musi być. Niezręczna chwila musi być.
Nie, to później.
Herbatką, herbatką.
Herbatką, tak jest.
A jest. Za Angeliczkę naszą.
Jeden niepijący w tym towarzystwie to
Dziękuję.
To nie pije.
ja.
Nie.
Aż dziwne.
Autorytet.
Bardzo.
Kupela Damianek.
Wszystkiego najlepszego, żebyś rosła zdrowo, żebyś samych miała wspaniałych ludzi wokół siebie, żebyś co roku nie odstrzelała jednych przyjaciół. Żartuję.
A!
Żebyśmy zostali tutaj na zawsze ze sobą.
Tego się nie wytnie!
Tego się nie wytnie. Także samych fantastycznych.
Spokojnie, spokojnie.
Kocham cię bardzo.
Mam nadzieję, że się nagrywa, bo ja nie wiem, kiedy się nagrywa.
I samych pięknych, pięknych chwil w takim gronie.
Jak jest rek napisane, to tak.
Dziękuję bardzo. Ja wiedziałam, kto przyjedzie ostatni, nie?
Ale wiecie co?
Na gwiazdy się czeka, hello.
Będę 14:30, która jest?
Powiem wam tak, rura mi pękła.
No wiem.
W rezonans. Tak właśnie myślałem.
Rura mi wpadła.
Jej! Kalendarz adwentowy, tak? Siadajcie.
Poniosło mnie.
Się wstydzę, że złożyłem takie brzydkie życzenia, ale po prostu Angelika tak pięknie wygląda, że mi zasło w ogóle.
Cześć. Możesz się zrekompensować. Dobra, dawaj.
Nie, ja bardzo ładna życzenia.
Dawaj. Możesz?
Szkoda, że nie jestem młodszy.
Nie. Czy Damianek obok Adriana naprzeciwko?
Sobie poradzi.
Damianek, jak chcesz się... Siadaj, Damianek naprzeciwko, obok Adriana.
Damianek, jak... <laughs> Damianek. Dzidziuś. Dzidziuś, siadaj.
Przez to, że na przykład Ania cały czas mówi o sobie Aneczka, to ja nie mówię do niej Ania, tylko zawsze Aneczka, tak samo Damianek jest.
Ty powiedz mi, czy to się nagrywa na
Nie, tak, ale ja tak samo.
Damianek ma na i...
pewno.
Nagrywa się.
<laughs> O Jezu, jakie to ciężkie jest.
Jak się czujesz jako 26-latka?
No 26 lat mam, ale jak się dzisiaj obudziłam, to mówię dziwnie mi.
A, no tak, dziękuję bardzo.
Dopiero będziesz się dziwnie czuła, jak będziesz miała 34.
Ty masz taki
Ale jak będzie Żanetka wyglądała Andziaks tak jak ty, to będzie po prostu każdego dnia po prostu, wiesz.
To, dziękuję.
Jak ja zobaczyłam cię jako ta Harry'ego Pottera, to ja mówię, oh my god, nie ma żartu.
Harry Potter? No, też się zdziwiłam, jak ją zobaczyłam. Ale przez to, że... No wy jesteście starsze, więc ja się czuję i tak starsza. Przez to, że z wami przebywam.
A, spoko. <laughs> Sorry.
Musisz zmienić towarzystwo.
Sorry.
Ja nie mogę się przyzwyczaić. Jak ja się zatrzymałam gdzieś na wieku, gdzie miałam 22 lata i te 26 nie czuję, że to jestem ja po prostu. Rozumiesz?
A wyobraź sobie, że miała 46.
No, godzę się z tym, że będę miała, jakby nie chcę, będę pogodzona z tym, natomiast nie odczuwam, że to ja jestem Angelika Zając, 26 lat, Truchanowicz. Nagrywasz szklanki?
Ale wiecie co, jak się ma takie życie, że naprawdę czujesz się spełniony, to ten wiek to jest tylko, wiesz.
Tak. No dziwne, czemu z tym, że to jest 26?
I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. And baby, you don't belong.
Dawaj cioci buziaka.
Pierwszy raz widziałam taką zawstydzoną.
Ale kiedy ty ją widziałaś, co?
A co przycisnęła to?
Wiesz, że mamusia ma dzisiaj urodzinki?
A zaśpiewamy mamie 100 lat?
Jak śpiewamy?
Chodź. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No myśli, że to dla niej.
Będą prezenty?
Zobacz, co tu mamusia zamówiła. Rosołek dla Niuni.
I szarlotki tutaj mamy też.
Tak?
Dzień dobry. Szarlotka, dzwonimy do Sary? Dzwonimy? Zjemy z nią rosół na odległość? Luka, weź zobacz, czy nie jest si. Sprawdź jej, bo ja to zawsze z tym rosołem, bo zawsze się boję tak z tym rosołem.
Zobaczę, czy nie si. Daj tatuś zobaczy, czy nie si tylko.
Poczekaj, bo może si, wiesz?
Daj, zobaczy tata, dobra?
Si.
A?
No zobacz, ile mam tutaj chlebka.
Your love was cold.
Co kluseczkę?
Kluseczki zamówiłaś?
Podchodziliśmy do pana, zatkała mi buzię. Nie, ty nie mówisz. Poproszę kluseczki. Pan kelner, leniwe?
O.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? 100 lat, mama!
Mama!
Jak się poznaliśmy, ja miałem 5 lat mniej niż ty teraz. Wyobrażasz sobie?
Nie. Szok.
Ojeju, a teraz mamy ciurkę. Ciurkę, ciurkę, ciurkę.
Wróciliśmy już do domu i czekały pod drzwiami na mnie kwiatki z liścikiem wszystkiego najwspanialszego z okazji urodzin, spełnienia kolejnych marzeń, podbijania świata i współprac za miliony. <laughs> You rock girl. Szczerze nie mam pojęcia, kto tak do mnie napisał, ale jak tutaj jest taka końcówka po angielsku. Nie, wciąż nie wiem, kto to do mnie wysłał te kwiaty. To są piękne eustomy, powiem wam, że mam tyle kwiatów po dzisiejszych urodzinach. Kolejne kwiaty. Tutaj kolejny piękny bukiet od mojej menadżerki Oli i od naszej sieci partnerskiej LifeTube. Oczywiście piękne róże od mojego męża.
Niezastąpione. Od mojego Wojtusia kochanego też mam taki piękny kosz czerwonych róż. Zawsze moja mama takie <laughs> dostawała. Więc jest mi bardzo miło też takie dostać. Tutaj kolejne piękne kwiaty od mojej świadkowej Żanetki. Oczywiście jesteśmy cały czas w kolorystyce weselnej. Mój mąż przed chwilą poinformował mnie, że zaraz przyjedzie jeszcze Michael, Ania, <laughs> że reszta do nas przyjedzie ponownie, bo musieli, wiecie, załatwić pewne sprawy przez to, że robiłam urodziny w środku dnia. Także zaraz jeszcze coś do jedzonka przygotuję na kolację. I słuchajcie, pokażę Wam tak na szybko prezenty, które dostałam. Zacznę może od tej małej torebeczki. <gasps> O nie! O nie, ale piękne! Jezu, jakie są urocze. Ja teraz totalnie mam zajawkę na właśnie taki kolor szaro-beżowy. Nie mam słów, po prostu są tak piękne, tak urocze. Żanetka zawsze wie, że co ona nie kupi, albo może nawet tego nie wie, ale co ona nie kupi, to mi się zawsze tak podoba. Śliczne są. Uwaga, voucher upominkowy, zaproszenie dla Andzi <laughs> na masaż balijski. Cudownie. Uwielbiam masaże. Już mi się samo pudełko podoba, będę mogła sobie coś tutaj przechowywać. I mamy tutaj zapach od Dolce Gabbany i tutaj dodatkowo balsam perfumowany. I bardzo lubię ten zapach. On jest taki kobiecy, może już nawet na wieczór, ale też zarazem taki słodki, także super, bardzo je lubię. Ale prezenty dostałam. Kto nie lubi prezentów? I tu coś czuję rękę mojego męża, chyba że kiedyś mówiłam Adrianowi, on mnie tak dobrze zna. Ja uwielbiam jaśminowe perfumy i lubię też takie zapachy skórzane, przepalone, kadzidlane. I tutaj jest połączenie jaśminu ze skórą. Taki przepalony, skórzany jaśmin. O, piękne są. Zastanawiałam się, czy nie kupić sobie drugiego kalendarza. No i proszę, <laughs> mamy drugi kalendarz. Boże, jaki piękny. Jak to ślicznie wygląda. Tutaj mamy kosmetyki do włosów, z tego co mi Ola mówiła. A ciekawa jestem, czy tutaj są dni. Sporo tego tutaj w środku, ale jak pięknie to wygląda. Nie, słuchajcie, to jest bez dni. Żartowałam. <laughs> Jest numer 18, jest numer 15, 21. Jak to pięknie wygląda. Dziadek do orzechów. Nie miałam chyba jeszcze takiego pięknego kalendarza. Wizualnie naprawdę top. Korci mnie, żeby otworzyć, ale powstrzymam się, więc odłożę wszystko <laughs> na miejsce i wrócimy do niego w grudniu. Słuchajcie, ja w to nie wierzę, ale właśnie przyszedł kolejny bukiet takich pięknych piwoni, również z hortensjami różowymi. <laughs> I mam tutaj liścik. Przesyłamy uściski. Weronika i cały team Oceans Apart. Jak wiecie, ja z Oceans współpracuję i no to jest bardzo miłe. Dziękuję ślicznie za kolejne piękne kwiaty. Jestem przeszczęśliwa, bo mój salon aktualnie wygląda jak jedna wielka kwiaciarnia.
So much better off. Now, You don't belong.